Dzisiaj spotykamy się na kolejnych warsztatach w ramach projektu Moda na pisankę. Jest to projekt realizowany przez Towarzystwo Przyjaciół Lipska, finansowany przez Narodowe Centrum Kultury. Pomysł na tą inicjatywę powstał z pasji do szycia, do rękodzieła, ale chcieliśmy też wykorzystać nasze lokalne dziedzictwo kulturowe, jakim jest lipska pisanka. Dlatego przenieśliśmy wzór pisanki na tkaniny, wydrukowaliśmy je właśnie w ten sposób i szyjemy produkty użytku codziennego. Są to czapki, kominy, torby, ubrania i tym podobne akcesoria. Na spotkania zapraszamy członków naszego stowarzyszenia oraz całą społeczność lokalną. Mamy przekrój od przedszkolaka do seniora. Nasze produkty, które uszyjemy podczas warsztatów, będzie można obejrzeć 11 listopada podczas wystawy w ramach projektu.
Czy mieszkańcy Lipska chętnie biorą udział?
Jak najbardziej. Mamy na każdych zajęciach około 20 osób. Cieszy się coraz większym zainteresowaniem zarówno udział w warsztatach, jak i same produkty szyte podczas tych zajęć.